Dzień dobry. Dziś taki tip życiowy, jak ocenić środowisko drugiego człowieka jednym pytaniem. Oczywiście to pytanie nie jest w stu procentach pewne, ponieważ jest wiele mankamentów z odpowiedzią, ale jeżeli odpowiedź będzie pewnego typu, to już możemy coś wiedzieć. Czyli pytamy się człowieka, kto jest inteligentniejszy, kobiety czy mężczyźni. Z jego oczywiście doświadczenia. Jeżeli nam powie, że to kobiety, no to albo mamy do czynienia z debilem, albo mamy do czynienia z osobą, która obraca się w środowisku debili. Ponieważ, jak wiadomo, kobiety są średnie, czyli rzadko kiedy wybijają się ponad poziom, więc jeżeli one górują w środowisku intelektualnie, to znaczy, że to środowisko nie jest intelektualne. Oni są po prostu głupi, czyli średnia tego środowiska jest niższa niż średnia, powiedzmy, krajowa, ponieważ kobiety rzadko kiedy wychodzą poza standardową dewiację od średniej krajowej, e, więc no wiadomo, prawda? Jeżeli ktoś powie, że mężczyźni, no to też tak naprawdę nic nie musi znaczyć, e, ponieważ oczywiście ktoś może się dowartościowywać w ten sposób, że a, jesteśmy mądrzejsi, tak jak, e, no nie wiem, Polacy się dowartościowują tym, że no nie wiem, jakiś zawodnik jest dobry, czy jakiś sportowiec coś osiągnął, czy coś i to ich wywyższa niby na piedestał. A więc są też tacy ludzie, więc jeżeli ktoś powie, że mężczyźni, no to tak naprawdę nic to nam o nim nie mówi. Jeśli jednak ktoś powie, że kobiety, no to to nam mówi trochę o tym człowieku i o jego środowisku. Także w sumie tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.